Ja wiem, że o słońcu, o jego znaczeniu w kontekście ogrodów powiedziano już chyba wszystko. I cokolwiek nie powiem, to zabrzmi to lapidarnie, ogólnikowo, skrótowo, ale musiałam słońcu jeden odcinek poświęcić, bo myślę, że jest to strasznie ważny temat, bez którego po prostu nie ma życia. A więc zaczynamy. To, że słońce ma zasadnicze znaczenie w naszym życiu, w naszym zdrowiu, w naszym samopoczuciu, naprawdę można mówić o tym godzinami. Ja dzisiaj powiem o słońcu w kontekście urządzania przestrzeni, terenów zieleni i własnych ogrodów, ponieważ o tym chyba się niedużo mówi, bo głównie wspominamy o słońcu, kiedy mówimy o uprawach. Oczywiście bez upraw, bez słońca uprawy nie funkcjonują. Można oczywiście sztucznym światłem doświetlać rośliny, ale to już nie jest to samo. Więc powiedzmy sobie szczerze, w kontekście znaczenia dla rozwoju biologicznego rośliny, to słońce jest oczywiście bardzo ważne. Tutaj nie zajdzie proces fotosyntezy bez słońca. Ale ja sobie dzisiaj trochę ten wątek pominę, a skupię się bardziej na tym, jak dobierać rośliny pod kątem ich wymagań co do słońca i jak grać roślinami, żeby odpowiednie efekty osiągnąć w ogrodzie. Przede wszystkim nie wiem, czy wiecie, że w Polsce mamy tylko około 66 dni słonecznych. Ale uwaga, jest to liczone, że dzień ma 24 godziny, a przecież my nie funkcjonujemy przez 24 godziny, więc powiedzmy sobie, że tych dni jest dwa razy dłużej, no czyli tak około 130. To i tak nie jest dużo. Liczone jest to jako 1600-1900 godzin słonecznych w roku. I ta ilość słońca oczywiście roślinom z naszej strefy klimatycznej wystarcza do takiego prawidłowego funkcjonowania.
Gdybyśmy chcieli rozebrać ten temat na części pierwsze, to oczywiście my jako architekci krajobrazu tą przestrzeń możemy sobie w mniej lub bardziej dowolny sposób kształtować i zawsze bierzemy pod uwagę nasłonecznienie działki, jej spadki i ułożenie rzeźbę terenu w stosunku do kierunków stron świata. Ja sobie zawsze pomagam kompasem. Ja mam tutaj taki harcerski kompas, ale kompas teraz właściwie mamy w każdym telefonie, więc nie jest to żaden problem, żeby sobie kierunki świata określić i lokalizować wszystkie obiekty na działce, począwszy od bryły domu, jeśli mamy na to wpływ, od poszczególnych budowli i budynków. W takim układzie, żebyśmy zarówno my w tych budowlach czy budynkach przebywając mieli odpowiednią ilość słońca, jak też w taki sposób, żeby nie zacieniały nam te budynki stref w ogrodzie czy na terenie zieleni, na którym najczęściej przebywamy. A więc musimy sobie tak zaprojektować ten teren, biorąc pod uwagę tak zwaną siatkę słoneczną i obieg słońca dobowy i roczny, żebyśmy mogli z tego słońca jak najwięcej skorzystać. Ja jako taką wyrywkową ciekawostkę powiem Wam, że na przykład wszystkie tereny do gier, gdzie mamy widownię, gdzie mamy graczy, powinny być sytuowane, główna oś tego boiska czy tego placu powinna być sytuowana na osi północ-południe, bo wtedy po prostu nie będzie nam ani graczy, ani widowni oślepiać słońce i będzie nam się lepiej wszystkim i grało, i oglądało jakąś grę. Musimy też wziąć pod uwagę to, w jaki sposób ustawimy drzewa, jakie one nam będą dawały cienie, jak wysokie one urosną. I oczywiście drzewa w zależności od tego, czy też budowle, wszystkie elementy praktycznie ogrodu, w zależności od tego, jaką mają strukturę, jaką mają formę, będą rzucały albo pełny cień albo taki półcień, więc bardziej ażurowo będą ten cień nam rzucały. I w taki też sposób możemy sobie te przestrzenie pod nimi zaprojektować, żeby wykorzystać rośliny, które taki na przykład półcień zniosą. Jeśli chodzi o rośliny, to mamy oczywiście takie rośliny, które wyjątkowo tego słońca potrzebują i one nazywają się heliofitami, oczywiście od słońca. One potrzebują tego słońca około 6 do 8 godzin dziennie. To będą, słuchajcie, wszystkie sukulenty, czyli te rośliny, które pochodzą z takich miejsc gdzieś na otwartych przestrzeniach, na jakichś kamienistych zboczach, czy na preriach, pustyniach, gdzie tego słońca jest dużo i one tego słońca też potrzebują. A więc na przykład oprócz sukulentów, czyli rojników, rozchodników, będą tutaj lawendy, szałwie, jakieś krwawniki, budleje, ostróżki. Z drzew będą to na przykład wybitnie światłożądne czy światłolubne wierzby, brzozy, iglaki, świerki, sosny. One wszystkie lubią słońce i nie róbmy im źle, sadząc je w cieniu. Jeśli chodzi, słuchajcie, o rośliny jednoroczne, to do takich roślin, które bardzo słońce lubią, to będą to na przykład bratki, będą to kocanki, będą to na przykład aksamitki, róże. Róże są oczywiście wieloletnie, ale no musimy wziąć ten gatunek rośliny, to jej pochodzenie, skąd ona pochodzi, pod uwagę, kiedy właśnie projektujemy sobie taką przestrzeń, czy to w pełnym słońcu, a więc uwzględniając te 6-8 godzin słońca w ciągu dnia, czy to właśnie taki półcień gdzieś pod ażurową koroną brzozy, gdzie spokojnie z takim półcieniem poradzą sobie na przykład hortensje, poradzą sobie na przykład tulipany, poradzą sobie na przykład jeżówki, chociaż one generalnie lubią słońce, ale ja testuję jeżówki w półcieniu i one dają też radę.
No i musimy wziąć pod uwagę pełny cień, a więc te miejsca, gdzie tego słońca jest mało, gdzie to naświetlenie jest najmniejsze. I taką bardzo tolerancyjną rośliną wobec braku słońca będą na przykład z pnączy czy też z roślin okrywowych bluszcze, barwinki. Co tutaj jeszcze mamy? Poziomki to oczywiście nie, one muszą mieć dużo słońca, chociaż ja je też w półcieniu testuję i one oczywiście słabiej wtedy kwitną i owocują, ale też jakoś tam dają radę. A więc słuchajcie, no tych tablic i takich zestawień roślin do cienia, do słońca znajdziecie w internecie bardzo dużo. Ja tutaj też podlinkuję pod filmem takie strony, gdzie możecie sobie te zestawienia wszystkie znaleźć. Ale to, o czym musimy również pamiętać pod kątem słońca, że każdy element ogrodu właśnie rzuca ten cień, czy to będzie roślina, czy to będzie jakiś element nieożywiony, czyli jakaś budowla, ogrodzenie, jakiś cień rzuca, który będzie oddziaływał na to otoczenie. I my, grając tym światłem i cieniem, możemy tworzyć przeróżne wnętrza ogrodowe, ponieważ to światło podkreśla walory wszystkich elementów ogrodowych. Może dawać nam taki cień i światło pewne rytmy, prawda? Jeżeli mamy na przykład ogrodzenie zbudowane z modułów, możemy te rytmy sobie dowolnie tworzyć i jak powiedział Le Corbusier, którego ja tak na marginesie mówiąc nie bardzo lubię, ale akurat ten cytat mu się udał, to architektura jest taką grą brył połączonych w świetle. I rzeczywiście no tutaj do nas, czyli tych osób, które kształtują te wnętrza ogrodowe, będzie należało uwydatnienie tych wszystkich walorów danej przestrzeni w taki sposób, żeby właśnie ta gra świateł i cieni w nim się znalazła. A więc słuchajcie, no bardzo ważna jest rola światła w naszym ogrodzie i te strony świata, i ta rzeźba terenu, i odległości od budynków czy budowli, które są wokół nas, ma znaczenie. I w taki sposób kształtujmy ten nasz ogród, żeby po prostu tego światła było jak najwięcej, żebyśmy mogli z niego korzystać. Oczywiście są też osoby, które są na słońce uczulone i nie mówię o tym przypadku. Tutaj Być może poświęcę oddzielny film ogrodom dla osób, które mają światłowstręt, bo ja znam takie osoby i również niektóre osoby wysoko wrażliwe też nie lubią na tym słońcu dużo przebywać i zawsze takie miejsce z cieniem się dla nich przyda. No ale generalnie to słońce jest nam niesamowicie potrzebne, jest nam potrzebna ta naturalna witamina D i dlatego warto uwzględnić te wszystkie elementy, o których mówiłam, żeby taki dobrze naświetlony, nasłoneczniony ogród, gdzie będzie nam się dobrze przebywało, gdzie w upalne dni stworzymy sobie taką oazę, a w dni zimowe również tym słońcem będziemy się doenergetyzowywać, stworzyć. Ja już Wam bardzo na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Proszę o subskrypcję. Jeśli Wam się podobało, polubcie.